5, 4, 3, 2, 1, start. 6 prawy i długi 3 lewy. I 6 prawy. Do 5 lewy przez hopę, prosta, 150 przez dziury. I 3 prawy, 50. Długi 6 lewy przez hop. Przez szczyt i 5 lewy przez szczyt, 100. Długi 2 lewy. I 6 prawy przez szczyt. I 6 prawy. Do lewy i długi 4 prawy zać. I 3 lewy. Bardzo długi 6 prawy zać. Przez szczyt i 4 prawy, 30. 6 lewy przez hopę, 50. Szczyt i 3 lewy. I długi 3 prawy zać. I 4 lewy otwarty przez szczyt. I 5 prawy i 4 lewy. Do 6 prawy przez szczyt i ostrożnie. 5 lewy przez hopę. Do 5 lewy przez hopę, prosta 50. 5 prawy otwarty, bardzo długi. I zakręt. 2 prawy, wąsko. Do 6 lewy, prosta 50. 6 lewy i ostrożnie. 4 prawy przez szczyt. Do długi 3 lewy zać. Do 4 prawy. Do 4 prawy. I 6 prawy i 3 lewy. Do długi 5 lewy przez szczyt, otwarty. Do 5 prawy, 50. Szczyt i 5 prawy i 5 lewy otwarty. Do długi 6 prawy, 30. 5 prawy i 3 prawy, szuter. I 6 lewy i zakręt 2 lewy. Do długi 6 szczyt.
Do 6 szczyt, 30, długi 5 prawy. 70, 4 prawy. 30, 6 lewy. I 5 prawy. Do długi 6 lewy zać, do 5. I 3 prawy przez metę, 50 i stop.